Siemanko widzowie, dzisiaj jesteśmy na Śląskowicach i dzisiaj będzie o, sorry, adios, no i o kurde, prawie spadłem, no i tak. No i widzowie, ogólnie dziękuję wam bardzo serdecznie już za 78 subskrypcji. Lecimy po stówę, 20 grudnia będzie premiera mojej piosenki o nazwie Śląskowice to jest paka. No ja też nie mogę się doczekać swojej premiery, bo to będzie pierwsza moja taka, w ogóle pierwszy taki po prostu inicjatywa, która mi dobrze wyszła, te Śląskowice. Ogólnie nam wyszła. No i widzowie, doganiamy Adiosa, bo Adios ma 152, a ja się rozwijam z Adiosem, ale Adiosa dogonię. Dogonię Adiosa, dogonię Adiosa, ale dobra, do rzeczy. Powiedz nam, co dzisiaj robimy, bo dzisiaj mamy plan wydarzeń taki ułożony. To ja może zacznę. No to pójdziemy na pocztę, bo wczoraj na odcinku Adiosa pisaliśmy list do świętego Mikołaja. Zobaczymy, czy nam odpisał. No a później nie wiadomo, zobaczymy, co będzie w tym liście. No i chyba zakończymy odcinek. Ty szajgongu, co mnie bijesz? O ty kurde gundo. Tak, idziemy dzisiaj sprawdzić. Tylko najpierw musimy Widzowie, on mnie zabił. Koniec, nie ma tak. <laughs> Nie ma, czas na zemstę, czas na zemstę. No dobra, no to chodź już na dół tutaj, skoro ja już jestem. No właśnie. No. Daj mi strzały, daj mi strzały, daj mi strzały. Nieważne, daj mi strzały, inaczej twój domek zrezygnuje z istnienia na tym serwerze. Koniec jumprezy, tak to się załatwia, dobra. Widzowie, i idziemy teraz sami. No tak, możemy w sumie, bo to będzie haja do końca świata. Ta, no, chodźmy. Może. <coughs> Widzowie, w ogóle już zdrowieję powoli, bo miałem kaszel fatalny. Dobra, chodź, chodź, chodź. Nie, moja elytra jest już praktycznie na wykończeniu. Nie chcę jej tracić. Nie, chodź na pieszo. Będzie fajniej, przy okazji sobie jeszcze pogadamy. Ej, co tutaj się w ogóle u Bianki stało? Ta farma jest cała cała jest z lodu zrobiona. No, u Bianki farma.
Cała z lodu.
A, dobra, ta, 15.
Dobra, widzowie. No, dobra, widzowie. Dobra, patrzymy tą skrzynkę. <gasps> Nie ma tej, ale jest to. List na Śląskowice.
Coś dziwne, ale
No, to znowu jest.
musimy to przebadać, ale
Cześć, nie wierzę w to, że mogę do was wrócić za to, co wam zrobiłem. Pragnę was przeprosić. Przyjdźcie po mnie na kordy, które są napisane na tabliczkach w domku świątecznym. Wesołych świąt. PS. Możliwe, że wrócicie na Śląskowice. Ej, to chyba Mikołaj, nie?
chyba tak.
Dobra, on mówi, że coś, że ten, żeby iść na ten, do jakiegoś domku świątecznego tutaj i ten, i tam będą jakieś kordy zapisane. Tak mówił.
Dobra, masz.
Weźmy to, bo to będzie taki artefakt. Pokażemy mu później, że przeczytaliśmy. Jak go gdzieś spotkamy. Dobra, to chodźmy poszukać tego domku.
A jaki to domek?
Nie wiem właśnie, w jakimś domku. Ej, dobra, jest tutaj jakiś taki świąteczny domek.
A, nie było kordów tak, ja przeczytałem tego do końca.
Tutaj jest jakiś świąteczny domek. To chyba ten, nie?
To jest prawdopodobnie Mikołaja.
Ta, no. Ty, jest coś tu. Minus 5, minus 7513, 6, 7664. Dobra, zobaczmy to. W którym to kierunku.
Kontakt, bo ja się.
Czekaj, tak, to będzie chyba w...
W ogóle, ej, zobacz, ej, zauważyłeś to? Ej, w ogóle ma choinkę i jakąś ten. W sensie, zauważyłem jakieś szuflady. Zobacz, szuflada. Nie zauważyłem tej szuflady, serio.
No, ja zauważyłem.
Nie, ja zauważyłem, nie. Ona jest zdrowa na serwerze.
Poczekaj, bo teraz tak.
Właśnie sobie tak
A nie, bo to będą chyba czanki. To będą chyba czanki. Tak, bo tutaj widzę tak. Dobra, czyli w tym kierunku mam iść. Później... Poczekaj, wyjdziemy. Okej, dobra, później w tym kierunku. I to ma być chunk jaki? 7, 5 minus 7, 5, 1, 3, 6, 7, 6, 6, 4. Dobra.
Dobra, najpierw może się wycofajmy w tamtym kierunku. Chodź, bo pójdziemy sobie tak. Sobie w tym. Dobra, idziemy tutaj, ale chodźmy może jeszcze w sumie spać.
Spać, no w sumie dobra, bo teraz jest noc, ale zobacz na tą
A to ja nie widzę żadnej zorzy.
A, no tak, w sumie nawet się
No.
ale zobacz, piękna, piękna zorza polarna mi się podoba. W ogóle nie łobuź. Pięknie.
No. Chodź spać lepiej do mnie albo do siebie. Bo...
Do siebie pójdę.
Okej. Ile my musimy... Dużo czanków musimy pokonać. O kurczę. Bo co tam jest?
To może pójdziemy na biegun północny.
Może, dobra, chodź pod mój dom. Chodź pod mój dom.
Mikołaj biega na, znaczy mieszka na biegunie.
Biega, no, mieszka, mieszka. Chodź, chodź do mnie pod dom.
Dobra, ale to trzeba było zaprawić.
Tak, o no, idziesz. Chodź przez ice. Dobra.
Mamy
Tak, musimy na pieszo, bo moja elytra na to nie pozwoli. Chodź tędy. Uważaj.
No, lecimy.
Tędy teraz sobie pójdziemy. Musimy cały czas prosto jak na razie iść. 6, ile to było? 7, 5, 1, 3. 7, 5, 1, 3.
Kurwa, zapomniałem. Zapomniałem.
Dobra, idziemy dalej. Mamy jeszcze ze 100 czanków do pokonania.
No jakoś już sobie też się
No, szybko już leciało. Chyba połowę pokonaliśmy, więc tak. Tylko że teraz musimy przez góry jakieś przejść. Przejść.
Gdzie ty trafiłeś?
Gdzie?
Gdzie ty jesteś?
A gdzie ty jesteś? Powiedz mi twoje otoczenie.
A otoczenie jest taka wielka dziura.
O Jezus, ty tam jesteś.
Gdzie?
Jezus. Idź za mną, a nie ten. No przecież ja widzę chyba ciebie. Góry? Ale w którym kierunku lecisz?
No cały czas prosto.
W tym kierunku, co szliśmy?
Tak.
O, widzę cię, widziałem. Widziałem cię. O, widzę.
O, widzę cię.
No to dawaj. Aha.
A, zginęłem, dobra, nieważne.
Widzowie, widzimy się jak Adios będzie na tym. Dobra, widzowie, już jesteśmy. Adios tutaj jest. Wylądowałeś. Dobra, stop. Chodź. No idziesz, bo się przedłuży nasza wyprawa. Załóż w ogóle zbroję, bo tutaj będzie niebezpiecznie zaraz. A to taką górę widziałeś. Musimy w ogóle jakoś tą górę nazwać. Wiem co, wyprawna. Góra wyprawy.
Dobra.
Nie wiem, nudzi mi się. No właśnie tutaj nie ma śniegu. Jest ciekawe, o co chodzi.
Tutaj w sumie dawno nie widziałem, bo
<coughs> No, ja też nie. Gdzie ty jesteś? O, dobra, podążasz. No jeszcze tak z 90 tych, 90 może.
to jest po prostu w sensie taki typowy przypadek.
No, nie, te inne widziałeś góry, te chyba widziałeś przede mną.
A nie wiem, to już tak.
O kurde, to jest taka góra potężna. Jak my tutaj wejdziemy? Ale to może za tą górą jest już ten. Jest już ten... Te kordy, co Mikołaj mówił. No chodź łatwiej, chodź łatwiej tędy. No tędy, chodź, tędy, tędy. Tu. Tu, tu. Jezus, ja myślałem... Jak się wystraszyłem, to był tylko Enderman.
Będziemy za niedługo jakoś, nie wiem, za ten. Chyba będzie druga część, nie? Chyba będzie druga część, bo trochę dużo tego tutaj. Chodźmy tym, pojedźmy. Ej, czym... Patrz, jak drewno się wolno wykupuje. Po tym, popłyńmy. Będzie szybciej.
Okej. Jest tam rzeka?
Jest tam w ogóle morze całe. To ja prowadzę, dobra? Chodź. Tam na morze.
Właśnie jestem. Daj mi drzewo.
O! To dawaj, chodź. Wlatuj. Tu.
Dobra, jestem.
No.
Płyniemy. Dobra, ile to się zakończymy?
No, nie do końca, bo posłuchaj, bo tutaj właśnie w tym kierunku nie ma. Aha, czyli to chyba koniec tego.
To wioska chyba.
Gdzie? Ej, co jest?
W sensie, ja nie widziałem nigdy w sensie wiosek, jakby. Zacząć jakby budować od tej strony.
No.
Nie widziałem takiej wioski. A może widziałem, może nie pamiętam. Serio, na jakiś latałem elytrą, to nie widziałem wioski.
Albo nawet... A może film nawet będzie...
Odcinek robić sobie mega.
Czekaj, bo teraz tak. 7, 6, 6. Oj, to chyba będą 4 części tego filmu. Bo to jest mega daleka droga. Może weźmy, polećmy jednak tą elytrą. Tylko że ja mam tych 10 fajerwerek.
To dam ci spokojnie, ja mam raz, dwa, trzy, cztery.
No i elytra mi się zaraz zniszczy.
Aha.
No ale dobra, lećmy. Dawaj, dawaj. Tu.
Też mam właśnie obrazić się.
Daj, daj fajerwerki, lądujemy, lądujemy.
Nie, jesteśmy już?
Nie jeszcze, mówię daj fajerwerki.
A, dobra.
<laughs> Jak latają. Lodzie.
Dobra, patrz, teraz lecimy, skręcamy.
O, jestem. O, już się
Skręcamy w tym kierunku, posłuchaj.
Ty?
Ta.
Dobra, to lecimy. Ja lecę może za tobą.
Poczekaj. O. Dobra, leć za mną.
No to jakim cudem Mikołaj aż tak daleko do rzeki? Nie wiem, co on bawi, ale dobra.
Zdeterminowany człowiek może wszystko.
Ale mi się tam wolno czarki.
No mi też. Ty chyba źle skręciłeś, poczekaj. Nie, poczekaj.
No to.
Poczekaj.
Będą czarki czy... O, dobra.
Co tutaj się dzieje?
Czarki są mega wkurzające.
Czekaj, wyląduję. O, dobra, lecę, lecę, lecę. Gdzie ty jesteś?
Właśnie wbiję cię przy czarkach. Czarki, kurde. Bo mi tylko 70.
Mhm. Wiesz, jeszcze 8 da. O kurde! Dobra, lecimy widzowie, lecimy widzowie. Dalej, chodź!
Lecimy, lecimy. Ciężko się odnaleźć do czarki.
No. Ale zaraz chyba powinniśmy być. Tak, będziemy zaraz, widzowie. O! Ej! Co to jest? Co to jest? Dobra, lądujemy.
Ej, to jest dosłownie taki sam domek chyba.
No. Aha, wybuchłem creepera. Ty, co to jest wszystko? Co to? No. Ej, tutaj jest jakieś wejście. Domek Mikołaja.
Trzeba go zawrócić lepiej.
Coś tam jesteś?
Ta. Ej, to jest to samo. Tylko Mikołaja nie ma. Mikołaja nie ma. W ogóle Mikołaja na serwerze od jakichś już paru dni nie ma na serwerze i właśnie...
Musimy chyba poczekać czy coś takiego.
No, ale w ogóle tutaj podłoga jest ze śniegu zrobiona.
Dobra, ale identycznie.
No.
Coś takiego.
Chyba tak.
Fajne, musimy coś takiego załatwić.
No.
Żeby Mikołaja
No, takie meble. Takie meble. Dobra, widzowie, to chyba...
Widzowie, to wiecie też oglądać Mikołaja.
Ale tam jest, wiesz...
Wiem, żegnać, ponieważ godzin Mikołaja
Tak.
na serwerze, więc mam nadzieję, że odcinek się pojawi.
Tak, widzowie, i subskrybujcie mnie i Adiosa Minecraft. Linki macie w opisie. Linka macie w opisie, bo lecimy po 100 i po 200 dla Adiosa. Więc cześć! Cześć!